Dzień dobry, nazywam się Monika Sielicka i chciałam Ci krótko powiedzieć teraz na temat warsztatów podstawowych metody PSYCH-K organizowanych przez Adę Child. Skoro oglądasz ten film, być może jesteś na tym etapie życia, w którym też zastanawiasz się, czy podjąć tę decyzję i zacząć praktykować metodę PSYCH-K. Więc metoda mnie nie rozczarowała absolutnie. Jest to metoda, z którą można pracować naprawdę z laserową precyzją i jakby przeprogramowywać swoją podświadomość, a tak naprawdę i swoje życie w dalszym patrzeniu. Jest to metoda niezwykle skuteczna, szybka i tak naprawdę prosta, aczkolwiek wymagająca pewnego treningu, pewnej praktyki, jak ze wszystkimi umiejętnościami. Opowiedziałam o metodzie, teraz może opowiem o Adi Child, która przywiozła tę metodę do Polski, za co jestem ogromnie wdzięczna, bo tak naprawdę Ada robi kursy od lat PSYCH-K na zachodnim wybrzeżu w Kalifornii i tak naprawdę mogłaby to robić dalej, bo zainteresowanie PSYCH-K w Ameryce jest wysokie, więc mogłaby tam być, mieć ten swój świat, prawda? Ale jednak zdecydowała się wykonać ten trud, poświęcić swój czas, całą tą logistykę, żeby jednak przyprowadzić tą metodę, pokazać ją Polakom i zacząć trenować tutaj, szkolić przyszłych facylitatorów. Za to jestem ogromnie wdzięczna, bo to jest naprawdę coś pionierskiego. Ada jest bardzo profesjonalna, ma ogromne poczucie empatii, jest mocno wspierająca w działaniach. Nikt na warsztacie nie miał takiego wrażenia, jakiejś takiej alienacji, separacji. Cały czas mieliśmy poczucie takiego właśnie takiej wspólnoty i super takiego połączenia, jeżeli chodzi o prowadzącego i o całą grupę. Ada ma świetne doświadczenia w prowadzeniu grup, więc jakby tutaj nie można żadnego słowa powiedzieć negatywnego. Same warsztaty były prowadzone w bardzo ciekawy sposób. Tak były zaprojektowane, żebyśmy nie mieli jakiejś tam po prostu jakiejś nudy, bądź było mnóstwo momentów zabawnych, śmiesznych, mnóstwo śmiechu, radości i takiej pozytywnej energii. Myślę, że to też jest ważne i to sprzyja nauce, jak wiemy.
Więc jeżeli się zastanawiasz, czy metoda PSYCH-K jest dla Ciebie, musisz to po prostu poczuć, bo ja po prostu wiedziałam, to nawet to nie była kwestia jakiegoś tam logicznego rozważania za i przeciw. U mnie to była po prostu tak zwana krótka piłka. Już nie mogę się doczekać kolejnych warsztatów o wyższych poziomach prowadzonych przez Adę w Polsce jesienią. Więc naprawdę z mojego doświadczenia jest to metoda zmieniająca życie. A jeszcze na koniec powiem tylko, że przed przystąpieniem do nagrania tego filmu, a wiem, że potrafię mieć mnóstwo dubli, zrobiłam sobie balans na to, że kręcenie filmów przychodzi mi łatwo, szybko i przyjemnie. I powiem Wam szczerze, że nie mija 15 minut, a ja mam materiał gotowy. Wszystkiego dobrego i gorąco Was pozdrawiam. Jeszcze raz dziękuję Adzie oraz Julii, jej prawej ręce, za całe to wydarzenie i za ich wiedzę i asystę.